Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony spichris. W dzisiejszym odcinku kilka porad dla początkujących graczy. Porada numer 1. Nieważny jest kolor sprzętu, ważny jest numerek. To nie cyberpunk, nie styl się liczy, chociaż oczywiście dla niektórych jest ważny, ale jeżeli chcecie zbierać coraz lepszy sprzęt, musicie go na bieżąco wymieniać na ten, który ma większy poziom. Czyli tutaj mamy na przykład, powiedzmy, 151, jest ładny, złoty i tak dalej, ale ma niski poziom. 151 tutaj mamy założony 156, podwyższa mi to mój średni poziom, dzięki czemu mogę znajdować coraz lepsze bronie. Czyli mam szansę na to, że wyleci coś na podobnym poziomie lub wyższym. Jeżeli miałbym 151, to nie poleci mi 157, nie poleci mi 160, nie, w ogóle stanę, można powiedzieć, w miejscu, jeśli nie będę zmieniał sprzętu. I tak samo tyczy się każdego gracza, więc zmieniajcie sprzęt jak najczęściej. Nawet jeżeli nie pasuje Wam kolor, nie pasuje do Waszej postaci, to po prostu uważacie, że jest brzydki. Na jakieś rozwijanie tutaj się w stronę ładnego sprzętu, sprzętu, którego potrzebujecie i tak dalej, przyjdzie jeszcze czas. Na początku rozgrywki po prostu zmieniajcie sprzęt, jak tylko macie możliwość. Zdobywanie informacji. Co jakiś czas natkniecie się na elementy oznaczone taką ikonką i, którą można po prostu zbadać. Jeżeli chodzi o te elementy do zbadania, to na początku warto wybierać wszystko inne, a nie obozowiska. Jeżeli traficie na obozowisko do odkrycia, no to trudno się mówi, no tylko jeśli tylko taki jest wybór, to tak wybieracie. Natomiast jeżeli macie możliwość zaznaczenia czegokolwiek innego, to wybieracie coś innego. Tutaj akurat trafiło się miejsce, skład sprzętu, więc sobie tutaj to odblokuję. Zaktualizuję mi mapę, pokażę, gdzie to jest. Jeżeli chodzi o lokalizację jakichkolwiek tutaj terenów biwakowych, i odkryjecie sobie po drodze, latając, zwiedzając i tak dalej. Szkoda marnować te informacje, które tutaj są, na te biwaki. I takie w końcu odkryjecie. Lepiej sobie wziąć coś innego, być może bardziej przydatnego. Dron. Domyślnie dostępny na PC-tach pod X-em. Służy nie tylko i wyłącznie do oznaczania wrogów. Pokazuje nam też lokalizację przedmiotów, skrzynek. Jak zauważyliście, pewnie widzicie tu takie znaczki zapytania na mapie. Normalnie trzeba by do nich sobie podejść, żeby się dowiedzieć, co tam dokładnie jest. Natomiast dzięki dronowi, proszę bardzo.
Dron to w ogóle bardzo poręczne narzędzie i warte używania w każdej praktycznie sytuacji. Umiejętności, które warto zainwestować na początku. Z pewnością jest to bonus do punktów doświadczenia. Jeżeli chcecie się posługiwać kilkoma klasami, zawsze możecie wydać punkt na kolejną klasę do odblokowania. To nie jest tak, że tylko jedną można wybrać. Można odblokować sobie praktycznie rzecz biorąc wszystkie, abyście tylko mieli odpowiednią ilość punktów. Po odblokowaniu jest dostępna do zmiany w biwakach lub w bazie. Do pozostałych umiejętności to z takich ciekawszych, to miejsca na premię. O co z tym chodzi? Zauważycie na początku, że niektóre tutaj z tych talentów, z tych umiejętności, przepraszam, są jako premia. Może to być przedmiot jednorazowy lub jest pasywna. Pasywne działają zawsze. Przedmioty jednorazowe po prostu się produkuje, znajduje, wytwarza i zużywa. Natomiast jeśli chodzi o premię, to premię na ekranie ekwipunku musimy sobie sami tutaj wybrać, jaką chcemy się posługiwać. Przy czym na początku dostępne jest tylko jedno miejsce. Tylko jedną premię z tych odblokowanych możemy naraz posiadać. Jeśli właśnie chcemy mieć więcej, to musimy sobie tutaj odblokować tą stronę. Rusznikarstwo. Jeśli chodzi o rusznikarstwo, dostępne standardowo pod G na PC-tach, to możemy sobie tutaj podnosić cechy broni, zmieniać dostępne akcesoria, czy po prostu pomalować. I jeżeli chodzi o początkową rozgrywkę, w ogóle nie wiem, czy jest sens tutaj się w to bawić. Zmiany są wręcz na początku kosmetyczne, nie wszystko macie dostępne, a żeby w ogóle tutaj to rozwijać, potrzebne są części. Części bierzemy z rozkładania przedmiotów. Jeżeli na początku samym zaczniemy je rozkładać, to będzie trochę zmarnowanie potencjału, dlatego że na początku, tak jak mówię, niewiele możemy z tą bronią zrobić, niewiele dają te bonusy. Lepiej to wszystko po prostu sprzedać w sklepie. Dostaniemy kasę, za którą albo zakupimy sobie fajny helikopter, albo fajny wóz bojowy, albo cokolwiek innego, co będzie nam na daną chwilę potrzebne. Natomiast z częściami proponuję sobie na spokojnie poczekać do późniejszego etapu rozgrywki, albo do momentu, jeśli chcecie się bawić w rusznikarstwo, to do momentu, aż rozwiniecie je sobie na wyższy poziom.
Rozwija się je w umiejętnościach. Pierwszy. Nie wiem, dlaczego tutaj jest mark +1, ale powiedzmy, że chodziło o to, że +1 i jeszcze raz +1. Broń możemy rozwinąć maksymalnie do trzeciego poziomu. Jeżeli ja tutaj sobie ją zaznaczę do rusznikarstwa, dawaj, to za każdy poziom broń dostaje premię pasywną. Tutaj na przykład mamy plus 10 szybkość przeładowania. Tutaj na drugim poziomie odblokowalibyśmy kolejną i kolejną. Żeby odblokować, to trzeba najpierw właśnie zainwestować punkty w umiejętność, nie stanie się to automatycznie, i zakupić wszystkie ulepszenia. Po zakupieniu wszystkich ulepszeń przechodzimy na drugi poziom, dostaniemy premię kolejną i od nowa możemy tutaj sobie te rzeczy ulepszać. Snajperka najlepszym przyjacielem ducha. Przekonacie się o tym zapewne sami, grając tą grę, że używając snajperki możemy przejść większość misji po prostu w ogóle nie będąc zauważonym. Możemy wybić całe osady, całe fabryki, dosłownie wszystko, nie będąc zauważonym, jeżeli tylko ostrzeliwujemy przeciwnika z odpowiedniej odległości. Oczywiście snajperki mają różny zasięg, więc o tym trzeba pamiętać, wybierając daną snajperkę, ale ogólnie rzecz biorąc, po prostu snajperka jest tutaj na chwilę obecną najpotężniejszą bronią w grze pod praktycznie każdym względem. Co ciekawe, do tych snajperek możemy też założyć specjalny celownik, który ma możliwość przełączania się pomiędzy dwoma trybami. Jeżeli tutaj mam snajpereczkę i standardowo mamy tak, jeżeli się przełączę, proszę bardzo, bliski zasięg do walki z wrogiem na bliskich dystansach. Przełączamy się i mamy walkę na dużym dystansie. Kamuflaż podczas leżenia. Na samym początku spotkanie się z wrogimi dronami przede wszystkim lub z wilkami przeważnie kończy się naszym szybkim zejściem, no chyba że uda nam się odbiec i po prostu wyciągnąć to wszystko ze snajperki. Drony są naprawdę wkurzające, zwłaszcza jeśli gramy na wyższym stopniu trudności. Na czym to polega? Jeśli się położymy, nie wszędzie, nie na każdej powierzchni oczywiście, ale w większości takich miejsc jak jakieś trawy, bagna, mamy możliwość użycia kamuflażu w leżeniu.
Bardzo łatwo wtedy uniknąć wszelkiego wykrycia, zarówno przez drony, jak i helikoptery. Jesteśmy praktycznie niezauważalni. Przeciwnicy muszą podejść na odległość dosłownie 1 metra albo wręcz po nas przejść, aby nas w ogóle wykryć. Jeżeli chodzi o fizykę w tej grze, to może nie jest ona zbyt imponująca, ale jedna rzecz się wyróżnia na tym tle. Przebijalność, albo raczej penetracja pocisków. Jeżeli chodzi o penetrację pocisków ze snajperek, to jesteśmy w stanie się przestrzelić przez bardzo, bardzo wiele rzeczy. Wszelkiego rodzaju osłony, cienkie, metalowe, drewniane, jakieś budynki drewniane. W ogóle przez budynki drewniane możemy strzelać na wylot dosłownie, abyśmy tylko wcześniej oznaczyli sobie wroga, widzieli, gdzie on jest. Bez problemu możemy go wyciągnąć. Nie ma tutaj problemu dla takiej snajperki, nawet dla zwykłego karabinku. Przez drewniane po prostu przelatuje jak przez masło. Możemy też przestrzeliwać się przez różnego rodzaju jakieś osłony, żywopłoty. Możemy przestrzeliwać przez jakieś graty leżące, przez drewniane jakieś pakunki, skrzynki, biwaki. Jeżeli tylko macie możliwość, korzystajcie z ich dobrodziejstw. Przede wszystkim można sobie przyzwać pojazd, którym chcemy się poruszać. Oczywiście najlepszą metodą poruszania się jest helikopter, ale też oczywiście mamy czy samochód, czy motor. Coś, czym będzie po prostu szybciej podróżować. Możemy też skorzystać od razu ze sklepu, sprzedać śmieci, które nam po drodze poleciały, zakupić nowe przedmioty, jeśli jest taka potrzeba, zmienić sobie specjalizację, czy przygotować się do dalszej gry, podnosząc sobie jakieś statystyki, czy premię do doświadczenia. To tyle z mojej strony, jeśli chodzi o takie podstawowe porady. Gdybyście mieli jakiekolwiek pytania, piszcie w komentarzach, pytajcie, postaram się odpowiedzieć. Jeżeli nie będę znał odpowiedzi, postaram się znaleźć kogoś, kto tę odpowiedź zna. To tyle z mojej strony. Do usłyszenia.